Cześć, z tej strony Kacper i w tym nagraniu opowiem Ci, dlaczego osoby oraz firmy, które będą współpracować z każdym, kto jest w stanie zapłacić im pieniądze, będą powoli wyprzedzane przez osoby, które będą się specjalizować w wąskim temacie, pomagać wąskiej grupie osób w rozwiązaniu konkretnego problemu. I powiem to na przykładzie agencji marketingowych, porównując duże agencje marketingowe, które mają mnóstwo pracowników, biuro, które mają bardzo dużo różnych rzeczy w ofercie, typu strony internetowe, wizytówki, prowadzenie social media, kampanie reklamowe, pozycjonowanie w Google i tak dalej, do takiej małej agencji marketingowej, jaką ja na ten moment prowadzę. Łatwiej mi będzie to Ci po prostu wytłumaczyć na tym przykładzie, ponieważ mam w tym doświadczenie. I w naszej agencji pracujemy tylko i wyłącznie z bardzo wąską grupą odbiorców. Są to właściciele studio treningu personalnego. Studio treningu personalnego jest może, nie wiem, z 500 tysięcy w całej Polsce, więc to jest bardzo wąska nisza oraz pomagamy im rozwiązać bardzo wąski, specyficzny problem, czyli jeśli ktoś ma studio i chce rozwinąć swoje studio, to my pomagamy mu to studio rozwinąć za pomocą płatnej reklamy oraz za pomocą konsultingu, za pomocą wsparcia mentoringowego w tym temacie. I właśnie w tym wideo opowiem Ci, dlaczego tego typu małe firmy, jaką ja na ten moment prowadzę, będą powoli wyprzedzać tych takich większych kolosów, którzy starają się pomagać wszystkim we wszystkim. I swoją opinię tutaj wyraziłem już w komentarzu pod jednym z ostatnich filmów, gdzie Janek zapytał mnie coś takiego. Twierdzisz, że zniszowana agencja jest lepsza od wielobranżowej i zgadzam się z Tobą, natomiast przeglądając ogłoszenia o pracę, agencje poszukują osób, które potrafią prowadzić profile na Facebooku, Instagramie, TikToku, LinkedInie, YouTubie i tych wszystkich innych platformach. Zastanawiam się, jakie efekty mają takie agencje, jeśli działają ilościowo i czy taki specjalista od wszystkich kanałów nie jest w konsekwencji od niczego. No i ja tutaj dość mocno rozbudowałem tą odpowiedź, więc chciałbym to teraz w tym materiale omówić i tak jak mówię, to jest na przykładzie agencji marketingowej, ale działa to tak naprawdę w każdej innej firmie. Więc tak, od strony klienta. Jeśli klient ma dopracowany perfekcyjnie swój biznes i jedynie czego potrzebuje, to wsparcia w marketingu, to być może, nie zagłębiałem się w to za bardzo, ale agencja wielobranżowa, czyli taka firma, która pomaga każdemu we wszystkim, łącząc marketing ze sprzedażą w odpowiedni sposób, jest w stanie takiej osobie pomóc.
Ze względu, że ewentualne braki i niedociągnięcia w marketingu nadrabia jakość biznesu danego klienta. I tak samo jest tak naprawdę w każdej innej dziedzinie, czyli jeśli klient, który idzie do trenera personalnego, ma już wypracowane, nie wiem, odpowiednie nawyki żywieniowe, odpowiednio się nawadnia, dobrze śpi, wie, jak zredukować swój stres i tak dalej. I tak naprawdę jedyną rzeczą, którą wymaga taka osoba od trenera, to jest sam plan treningowy czy trening personalny, który dla tej osoby ten trener wykona, to wtedy jest ok, wtedy taka usługa bardzo, bardzo wąsko zawężona jest w porządku. Jednak z doświadczenia wiem, że wiele osób, które na przykład idzie do trenera personalnego albo które korzystają z usług agencji marketingowej, mają oprócz samego tego marketingu, czy oprócz tego samego treningu, mają mnóstwo innych problemów, które osoba, która nie specjalizuje się w konkretnych problemach w konkretnej branży, nie jest w stanie zauważyć, nie jest w stanie rozwiązywać. Więc jeśli taka osoba idzie do trenera bądź do agencji, to musi mieć opanowane te wszystkie inne obszary, aby te obszary, które są u nich na dobrym poziomie, zalepiały braki w tej usłudze, która nie jest wykonana tak dobrze, ze względu na to, że ta osoba się nie specjalizuje w danym temacie. Więc tak to wygląda i często kiedy klienci inwestują w często tańsze usługi takich osób, które nie specjalizują się w danym temacie, czyli przykładowo ktoś inwestuje 100 zł w zwykłego trenera, czy tam, nie wiem, 1000 zł w zwykłą agencję, to będzie musiał wydać zdecydowanie więcej innych zasobów, czyli często czasu, czy nawet pieniędzy, na to, aby osiągnąć swoje wyniki, niż w porównaniu, gdyby taka osoba zapłaciła, nie wiem, tam 300 zł za trening personalny lub 300 zł za trening personalny lub, nie wiem, 3000 zł takiej agencji, która się specjalizuje w konkretnym temacie, to okej, wtedy ta usługa jest droższa, jeśli ktoś się specjalizuje w konkretnym temacie, ale koniec końców, jeśli ta usługa jest droższa, ale specjalizuje się ta osoba w konkretnym temacie, to bardzo możliwe, że ta usługa bardziej wyspecjalizowana pomoże klientowi za pomocą mniejszego nakładu czasu oraz pieniędzy osiągnąć jego cele. A co za tym idzie, klienci będą z czasem bardziej świadomi na rynku i będą woleli inwestować pieniądze w konkretne rozwiązania, które są w stanie pomóc rozwiązać ich problem, zapłacić za to więcej pieniędzy, ale mieć te szybsze, lepsze efekty na takiej zasadzie. Więc to jest od strony klienta, jak to będzie z czasem wyglądać. I nie wiem, jak ty masz, ale ja osobiście, gdybym miał teraz pójść, nie wiem, do jakiegoś lekarza i miałbym zapłacić, nie wiem, 200 zł za wizytę osobie, która się specjalizuje we wszystkim i ma taką ogólną wiedzę na jakiś tam temat, kontra zapłacić tysiaka za wizytę, ale pójść do na przykład najlepszej osoby w danym konkretnym temacie w Polsce, to poszedłbym właśnie do tej osoby, która ma drożej, ale która jest w stanie lepiej mi pomóc osiągnąć mój cel i przy której mam większą pewność, że ten cel zostanie osiągnięty i która przede wszystkim zrozumie mój cel i wie, jakie są takie konkretne przyczyny, problemy w tym celu, a nie tylko gdzieś tam wywróży sobie z fusów i da mi jakieś teoretyczne rozwiązania. Bo tak często bywa w momencie, kiedy ktoś się nie specjalizuje w danym przypadku, że te osoby biorą swoją teoretyczną wiedzę, którą się gdzieś tam nauczyli na jakichś ogólnych szkoleniach i potem przekładają to na zastosowanie dla klienta, ale często się okazuje, że ta teoretyczna wiedza totalnie nijak się ma do rzeczywistości i zdecydowanie lepiej taka osoba, która specjalizuje się w danym przypadku, przerobiła już ten przypadek 1000 razy i ma praktyczną wiedzę, doświadczenie, jak 100 razy już to przerobiła, to zdecydowanie lepiej wykona tę usługę dla klienta niż osoba, która gdzieś tam z jakiegoś teoretycznego szkolenia się tego dowiedziała, bądź zrobiła to raz albo 3 razy w życiu, na takiej zasadzie, nie? Więc to jest to. I od strony agencji marketingowej bądź osoby, która świadczy tego typu usługi, też jest to zdecydowanie lepsze, ponieważ często firmy, które świadczą mało specjalizujące się usługi, mają zdecydowanie niższe stawki niż te osoby, które się bardziej specjalizują w danym temacie. Potrzebują mieć większy zespół, który będzie obsługiwał tych wszystkich klientów, którzy się do nich zgłoszą. Będzie miał większy chaos operacyjny w swojej firmie i przez co marża końcowa, zysk takiego właściciela firmy z tego typu firmy, która pomaga wszystkim we wszystkim, jest zdecydowanie mniejszy niż zysk takiego właściciela, który ma konkretną małą firmę, która specjalizuje się w danym temacie, ale na przykład jest jednym z najlepszych albo najlepszym gościem w Polsce w tym właśnie konkretnym temacie i ma jakieś właśnie stawki premium. I na moim przykładzie mogę powiedzieć, że moje zarobki nie różnią się wcale od osób, które mają w swojej firmie 10 razy więcej albo 20 razy więcej pracowników, albo nawet i jest tak, że te zarobki są większe, ze względu na to, że nasze stawki są zupełnie inne. Mój zespół jest w stanie być mniejszy, ponieważ pracując z konkretną grupą odbiorców, jesteśmy w stanie mniejszym nakładem czasu, mniejszym nakładem ludzi, mniejszym nakładem pieniędzy obsługiwać naszych klientów, więc jednocześnie bierzemy wyższe stawki, ale też mniej czasu i zasobów potrzebujemy, aby dostarczać tym klientom następnie wyniki. Więc to jest naprawdę fajny aspekt. <clears throat> I kolejna rzecz jest taka, że w momencie, kiedy specjalizujesz się w konkretnych tematach, to też efekty Twoich klientów są zdecydowanie mniejsze, więc nie tylko zarabiasz pieniądze, ale też satysfakcja z Twojej pracy jest zdecydowanie większa. I tutaj, tak jak napisałem komentarz, że nie zdziwiłbym się, gdyby menedżer takiej większej agencji marketingowej czy większej firmy dostawał po 10 telefonów dziennie od niezadowolonych klientów, którzy zapłacili pieniądze, a niekoniecznie mają jakby dobre rezultaty. A u nas wygląda to w ten sposób, że no praktycznie każdy klient, który dołącza do nas, ma efekty ze względu na to, że wiemy, których klientów możemy przyjąć i w jaki sposób ich poprowadzić, aby no wręcz móc zagwarantować te efekty klientom, a firmy specjalizujące się w bardzo dużej ilości tematów takiej gwarancji nie są w stanie dawać ze względu na to, że oni nie są pewni, czy te efekty będą i często te efekty nie są aż tak bardzo zadowalające, więc ta satysfakcja z pracy nie jest też na tak dużym poziomie. Więc tak to wygląda. No i ogólnie też jesteś w stanie zdecydowanie lepiej zrozumieć swoich klientów, więc twój marketing, sprzedaż, ogólnie cały biznes jest zdecydowanie prostszy, zdecydowanie bardziej wysokomarżowy, potrzebujesz mniej ludzi, potrzebujesz mniej narzędzi, potrzebujesz mniejsze kwoty inwestować w marketing, potrzebujesz mniej czasu, aby taką firmę rozwijać, mniej nakładów finansowych, czasowych i tak dalej. Więc generalnie no, nie ma chyba czegoś, co by przesądziło o budowaniu takiej właśnie firmy, która pomaga wszystkim we wszystkim. Nie ma chyba takiej rzeczy. I podsumowanie. Tego typu firmy, tego typu osoby, które zajmują się tak naprawdę bardzo dużą ilością tematów i nie specjalizują się w konkretnym temacie dla konkretnej grupy odbiorców, nadal będą istnieć i to nie jest tak, że nie ma agencji marketingowych czy firm, które pomagają każdemu we wszystkich, nie mają sproduktyzowanych tych usług, nie mają sprocesowanej firmy. Nie jest tak, że one nie osiągają sukcesów. One osiągają sukcesy, ale osiągają sukcesy ze względu na to, że zaczęli budować własną firmę w czasach, kiedy jeszcze nie trzeba było dawać aż tak dużej jakości klientom oraz nie trzeba było aż tak bardzo wyróżniać się na rynku, jak w obecnych czasach. Często budowali swoje firmy za pomocą poleceń, bo po prostu nie było żadnej innej firmy, którą klient mógłby dostać do polecenia, która lepiej by wykonała taką robotę. Więc te firmy często się rozwijały właśnie w tych czasach, kiedy był. No więc tak jak mówię, te firmy często rozwijały się w czasach, kiedy było łatwiej, ale czasy się zmieniają. Jest na rynku coraz to więcej specjalistów, którzy mają coraz to lepsze efekty klientów, którzy coraz to bardziej specjalizują się w wąskich obszarach i ludzie też coraz to bardziej się uświadamiają, że wolą zapłacić więcej pieniędzy, ale osobie, która ma doświadczenie, ma zadowolonych klientów, niż mniej pieniędzy osobie, która dopiero zaczyna albo która nie ma aż tak wąskiej specjalizacji w danym temacie. Więc z czasem będzie tak, że większych gigantów, bądź też mniejszych gigantów, którzy po prostu będą się specjalizować we wszystkim, będą przejmować po prostu mniejsi freelancerzy albo mniejsze firmy, które będą się specjalizować w bardzo wąskim obszarze, bardzo wąskim temacie, ale niekoniecznie to, że ta firma jest mała i specjalizuje się w wąskim obszarze, będzie znaczyło, że też będzie osiągała gorsze przychody oraz zysk dla właściciela. Wręcz odwrotnie, te firmy, które będą właśnie tworzyły takie sprocesowane, konkretne firmy dla jednej konkretnej grupy do odbiorców, jeden produkt, jedna usługa, będą w stanie osiągać zdecydowanie to większe przychody i będą w stanie po prostu miażdżyć tych ludzi, którzy nie dostosują się do zmieniających obecnie się czasów. I to by było tak naprawdę na tyle. To jest takie dość krótko wypowiedziane moje zdanie na ten temat. Można by było tak naprawdę o tym gadać godzinami. Jest bardzo wiele na ten moment jeszcze ludzi, którzy tego nie rozumieją. Nie rozumieją tego często ze względu na to, że po prostu mają jakieś błędne przekonania albo sami nie do końca wiedzą, jak prowadzić biznes, albo rozwijali swój biznes właśnie w starszych czasach, kiedy to było prostsze. Osoby, które zaczynają rozwijać biznes teraz na ten moment, to zdecydowanie bardziej świadomie budują te firmy z tego, co widzę. No i tak to wygląda. No, świat idzie w tym kierunku, więc tak to wygląda i dzięki za oglądanie. Zapraszam na mojego Instagrama, jeśli Cię interesuje takie moje codzienne życie, jakieś moje myśli i tak dalej. No i zapraszam do kolejnych filmów. Yo!